Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andecy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4 Nowe Pokolenie. Totalna turbo zamieć śnieżna, oczywiście jest noc, rower dalej stoi na środku ulicy. Tu się w tej rodzinie, słuchajcie, nic nie zmieni chyba nigdy. Natomiast wszyscy śpią, bo jest, no, po północy, czekajcie, ja sobie tylko zobaczę, czy na pewno... Kto tam łazi? No, a, przepraszam, nie wszyscy śpią, bo mamy gościa. Mamy gościa w naszych skromnych progach. On jeszcze do domu nie postanowił pójść. Czy ja mu chcę towarzyszyć? No nie wiem. Zastanawiam się, czemu on jest też w płaszczu i w kurtce. Ostatnio, słuchajcie, każde wejście do gry skutkuje tym, że mam wszystkich w kurtkach. Nie wiem, o co chodzi. O! Pan Dawid zdecydował się... Pan Dawid, nasza rodzina Dawid, zdecydował się w końcu pójść. Świetnie, o godzinie pierwszej, dobrze. To ja sobie teraz tylko, słuchajcie, zobaczę, czy wszyscy śpią. Tak, babulka śpi. Młoda śpi. A co tutaj? Czemu to cieknie? Zamień to. Jesteście, no teraz milionerami, ale wcześniej ciułaliśmy te grosze i nie było tak hop-siup i dzięki temu mieliśmy umiejętności. Dobra. Denis i Naomi śpią. Kaśka smacznie śpi. Marcel śpi. Hope śpi. Dobra. No i Arusia też. No dobra, moi drodzy, to my sobie poczekamy. Natomiast w ogóle ja widzę, że ja mam w Simsach 3 120 FPS-ów, no już teraz 60. I jest to niespotykane. Ale chciałem powiedzieć, że czekam na komentarze odnośnie tego, czy chcemy iść na studia naszą trójką nastolatków i czy chcemy te studia przechodzić jakby razem, ich życie studenckie, ich życie akademickie, czy chcemy w tym im uczestniczyć, w tych ich przygodach. Czekam na wasze komentarze, bo nie wiem, czy, nie pamiętam, czy mówiłem o tym w czwartek. We czwartkowym odcinku. Mam nadzieję, że tak i że tam już pisaliście. Jeszcze ten czwartek nie nastał u mnie w życiu prywatnym, więc no ciężko mi zobaczyć, czy komentarze już są. Natomiast no teraz jak wy to widzicie, to już na pewno były. Więc mam nadzieję, że napisaliście. Jak nie, to napiszcie tutaj. Tak. A ja sobie przyspieszę czas i zobaczymy. Bo... O, no a czemu ty już? Co się stało, że taka muzyka dziwna? Że członkini twojej rodziny Nanami i to... <gasps> Nanami i... Przecież to jest jego mama. Babcia w sensie, przepraszam. To było Megu. Nana... O mój Jezu! To ciocia. To była ciocia Nanami... Nana... No ciocia. Praciocia. Jezu, jak to wyjaśnić?
Moment. Ojciec. Tak? I no, ciocia, dobrze, to była jego ciocia. Jezus, nasze pokolenie wymiera. Trochę mi się to nie... Znaczy nasze, no jeszcze nie nasze, ale trochę mi się to nie podoba, że oni tak wszyscy idą jeden po jednym. Boże, a gdzie ona mieszkała? Czy ktoś z was wie? No dobra, Naomi, co ty... Jakie ty chcesz czytać ogłoszenia? Czy ty oszalałaś o godzinie 2 w nocy, prawie trzeciej? Dlaczego ty nie możesz spać? Ale jak nie możesz spać, to my to załatwimy, moja droga. Proszę bardzo. Napisz. Ćwicz umiejętności literackie. Zapraszam. Jesteś skupiona, a to jest idealny nastrój do tego, żebyś sobie trochę poćwiczyła i miała większy poziom kariery. Bo twoja... Aha, bo babcia już jest na emeryturze, no tak. Zapomniałem. Chciałem zobaczyć, na którym ona była, ale no nie możemy tego sprawdzić. A ty, Naomi, czekaj, do pracy idziesz kiedy? No, masz wolne, więc idealnie. To ty sobie możesz siedzieć i ćwiczyć i pisać, a reszta domu niech śpi. No termostat działa. Kogo ja słyszę? No ktoś gdzieś tu rozmawiał, przecież słyszę. To jest niemożliwe, żeby to była Naomi. To babcia gada przez sen. Znaczy ona nawet płacze, bym powiedział. No Zuza, no jesteś z nami, jesteś wśród swojej rodzinki. O, buntuje się. Ten, jeszcze jeden bunt. A czemu ty nie śpisz? A czy ty oszalałeś? Do spania. Dzisiaj jest poniedziałek, do szkoły rano idziesz. Wróć do łóżka. No, Marcel. No. Dziękuję ci bardzo ślicznie. Idź i śpij. I jeszcze nawet mi tu nie denerwuj. No, wszyscy śpią, więc wszyscy mają spać grzecznie. Okej. Ona pisze. My sobie poczekamy. Ja bym bardzo chciał, żeby ona ten punkt tych umiejętności nauczyła się.
Huh.
Bo wiadomo, że nam się to do awansu przyda, ale to już jej naprawdę bardzo ciężko i bardzo opornie wchodzi.
Vappy
O, Rumba przyjechała. A czemu ta książka? Czemu ta to jest, kogo to jest praca domowa? Hope. Nie. To jest twoje? No przecież ty masz swoje. Ty masz swoje i ty masz... Kogo to jest praca do... A czemu ty to masz? Przecież ty nie jesteś jeszcze w podstawówce.
Czy my możemy to jakoś pozbyć się tego? Ustaw jako głowę. Pewnie, ustawmy jako głowę. O, młoda już jest głodna, no za chwilę będzie pobudka pewnie. Wiadomo.
Huh.
Dobra, poczekamy aż Naomi...
Huh. Huh.
No też już zgłodniała, widzę. A czemu ty już nie śpisz? Następny mądry. Co gdzie ty idziesz? <gasps> On idzie się chyba wyżalić. Boże, pitulek. O tak. No to teraz jak ona pisze, jest w transie, jest pewna siebie i w ogóle skupiona.
Oh.
A wiesz co, a możesz narysować smutny obraz?
Yib Sequinario. Downse Hispa. Weasel Fraba.
A zrób jakieś zrób abstrakcję. Niech abstrakcja ci się kojarzy ze smutkiem. Już. A ty, co wy tak wszystko wcześniej wszyscy wstajecie. Dobrze, skorzystaj sobie. W ogóle do tej łazienki przydałoby się prysznic dać. Ale dobra, skorzystaj sobie. Potem, no nie musisz niby prysznica, więc możesz sobie wziąć jakieś resztki, jeżeli w ogóle jakieś są. Ten maluje i pewnie wspomina, myśli o członku rodziny. Mhm, dobrze. Ty wiesz, co masz robić. Też jesteś głodny, idziesz. Też już jesz, no i... Aha, bo to jest głodna turbo. W ogóle tutaj taki syf. Jak to jest możliwe? Otwórz. A co tu się... Czemu to jest puste? Czemu mamy puste żarcie w lodówce? W sensie puste talerze. Dobra, dajmy te jajka na toście, niech będą. O! Widzę, że babcia wstała też.
Donna Wee.
Weź sobie. Babulka, a ty co tam? Babulka nie jest jakoś mega głodna, ale poczekaj, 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 poczekaj. Przebierz się po pierwsze. Gdzie ty schodzisz? Aha! Ty na dole, bo ty chciałaś jajka na toście.
Sergia Blue. Kisana Apswars.
No. Hop, czy ty zamierzasz oddać te jajka na toście gdzieś? Czy co ty z nimi zrobiłaś? A, bo już nie ma więcej porcji. O, widzisz, widzisz, Kasia? Proszę bardzo, weź sobie inne resztki, no I'm sorry.
Beloy.
Babcia, no tak, od 6:30 kawa czy herbata, program telewizyjny, śniadanióweczka i lecimy. Piszesz, piszesz, a ty to tak stoisz. No daj mi to.
Seneke.
O.
Wanga Planai.
Czy ty się motywujesz? Tak.
Ah.
Jezu, oni wszyscy są ciągle smutni. Oni są ciągle wszyscy smutni przez to, że się takie rzeczy dzieją w naszej rodzinie.
Yekla. Boy Ravobi.
Poczekaj. Ty nie skończysz tego obrazu raczej. Zostaw małą, ona sobie poradzi. Babulka. Chciałem powiedzieć, że babulka z nią jest. No babulka otóż z nią nie jest. Hop. A Hop się wspina. Dobrze, to babcia w takim razie, babcia Zuzia. Zuzia? No to babcia Zuzia, no to tak brzmi. No babcia Zuzia, no. Babcia Zuzia. Babcia Zuzia, proszę bardzo. Gdzie jest ta kąpiel? Dla Arusi, proszę. Babcia jest bardzo spięta. Ta babcia wykąpie młodą, to już się rozepnie trochę.
Ventry Kabaya? Yebs.
Denis... Aha, bo ty dalej malujesz. No dobra, maluj. Masz ten punkt, moja droga, czy jeszcze nie? O, jeszcze nie. O, mamy znowu talerze, słuchajcie, my ciągle tylko sprzedajemy. No wiadomo, wiadomo. Biznes talerzowy, ale to wiesz co, to ty już się możesz w sumie przebrać, moja droga, bo ty już do szkoły zaraz idziesz.
Bye.
Stój.
Oh.
Przebierz się. A ta co?
Gorpina.
Letnie rytmy, bla, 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 proszę, patrzcie. Nie, jecie sami dzisiaj. W sumie jak zawsze prawie. Tylko ty nie zdążysz. Te rytmy to już możesz wyłączyć, co? Bo już do szkoły.
<laughs> Wasabis.
O, przebrałaś się, no to idź.
Wasabis.
O, proszę! Ona po mamusi umiejętności literackie widzę.
Bruh.
Dobra. Zdobywaj przyjaciół dzisiaj. Czy ty już polazłeś? Czemu nie przebrałeś się w kurtkę? Bardzo bym chciał wiedzieć. W domu to paradujesz w kurtce, a tutaj nie możesz się przebrać, dziadu? Przyjaciół zdobywaj dzisiaj. O, widzę, że Hope zadowolona, tam się z babcią pluska. Ten bałwan w tej chuście. Dobra, zdobywaj przyjaciół. O, ten do pracy poleciał, Boże, w tym kasku. Czy ty masz jakiś awans na przykład zaplanowany albo coś? Teoretycznie. Pracuj ciężko. Niech ci się poprawia tam ocena. Dobra, Zuzka została... Aha, Zuzka kąpie.
Ooh.
Babcia Zuzia.
Gorpina Musti.
Zostaw tego dzieciaka. Ona ma babcię i babcia się nią zajmie. Ty pisz, ty się skup na swoich obowiązkach, ale wiesz co, poczekaj, zanim skończysz, to po pierwsze, przestań paradować w tej koszuli nocnej, tylko weź, że się przebierz. Raz. Po drugie, weź sobie resztki. Czy my te wszystkie talerze już opróżniliśmy? O, jeszcze jeden.
Czy my możemy coś? No nie możemy, a ta praca tak będzie leżała domowa. Mhm. No to fenomenalnie. O, weź sobie resztki, dobra. Ona jest znowu głodna, no po prostu ty, Aria... Ja nie wiem, poczekaj. Ale babcia cię tu mogłaby ogarnąć w tej kuchni, co? Kanapka z szynką i serem, proszę bardzo. Tylko pytanie, czy babcia... No ale to ty... Czekaj, Aria, bo ty musisz tu podejść. Nie wiem, czy ty... Znaczy to zejdziesz po schodach, to ja wiem, że ty zejdziesz. O! Kaśka spotkała Natalkę. Bardzo się cieszymy ze spotkania trzeciego stopnia. O, szklanka mi trzaska. No idź na dół, idź. Idzie. No ale przepraszam, czego ty się spodziewasz?
Oh, Yimbara!
Ale przestań ty się wściekać. Ho spotkała Genowefę Ogienia. No dobrze. Kto dzwoni? Przyjaciele górą. Kasia próbowała dziś uciec z lekcji, żeby pocieszyć przyjaciółką koleżankę. Co mamy jej powiedzieć? Niech, następnym razem niech najpierw porozmawia z na... No, zna czym? Odpowiedzialność. Jak można uciekać z lekcji, ty, babo? W sensie, no wiem, że można. Przenieść tutaj Zuzka. O. Wieczorne zakuwanie. Kasia ma przed sobą bardzo ważny sprawdzian, ale ostatnio w szkole tyle się dzieje, że nie miała czasu się przygotować. Czy Kasia powinna wypić mnóstwo coli i zakuwać do sprawdzianu, czy znaleźć sobie jakieś lekkie zajęcie i dać mózgowi trochę odpocząć? Łatwe zajęcie. Kasia naprawdę ciężko pracowała w szkole. Po kilku minutach wypoczynku dla mózgu Kasia zasypia. Chwilę później budzi ją szelest arkuszy uderzających o blat ławek. Test już się zaczyna. O nie! No to Kaśka, żeś się nie popisała dzisiaj po prostu, naprawdę. A poczekaj, czekaj, czekaj, moja droga, co ty tu już przed tym telewizorem robisz? Skorzystaj i proszę ćwiczyć umiejętności literackie dalej. O, Mariana spotkała. Ta dostała tantiemy, ta też dostała tantiemy, a emerytura babci? Emerytura babci jest bardzo ważna, tak uważam. Dobra, co ty na nią stoisz? No, Aria już siedzi. Weź sobie resztki. Pada śnieg, tak. No tak, bo jest ta... Chociaż już nie ma zamieci chyba. Czy jest? Nie, już nie ma, bo nawet... O! No tak, właśnie, kochani. No, zbliżają się studia, więc proszę czekać czekam na komentarze. Proszę pisać.
Doroy.
A tylko, że młoda już zjadła i teraz... Ojej, mamy nową panią gosposię. Ja pani nie widziałem jeszcze. Aha, halo, halo. Hitomi Fukuda. No tak, Fukuda. Dobra, babcia, jak podnieś, albo wyjmij ją po prostu, wyjmij ją z tego kosza. <laughs> Z tego kosza.
Binaza?
No wiadomo, że babcia najpierw musi zjeść. To nie jest, moi drodzy, taki hop-siup do przodu. No.
Room.
Co ty masz dobrego? Co to jest?
Ebene.
Kolacja z rybą. Bez laktozy, no. To też warto wiedzieć. Pani chodzi. Pani robi porządek w naszej lodówce, widzę.
Jisapa. <laughs> Grinia Hispala.
Ja jestem ciekawy, czy pani zrobi porządek...
Nubim Jiraza.
Co ty wyprawiasz?
Bene Unsa. <laughs> Kithara Gorsoy.
Proszę ćwiczyć umiejętności literackie. Czy ja się nie wyraziłem jasno, Naomi?
Lushin Zarifi.
Finaza? Schlof.
No.
Grubble.
O.
Oh.
To jak wy już się wyciągnęłyście z tego nosidła. Ale z ciebie słodziak. Zrób słodziaka, ale z ciebie słodziak. Opieka. A to tu jest obowiązkiem opieki.
Oh.
Matko jedyna.
Rulu. <laughs> Ah.
Gdzie mamy te...
Hmm.
Ucz mówić. Pouczymy się trochę mówić, Aria.
Whoa, Blair.
Bo Aria, ty na którym umiesz? Co ta babcia tam wywija biodrem w prawo, w lewo? No.
Yips, Risa Vershita
No, a może poruszanie się? Byśmy tutaj...
Ah. Vobi Nurks. Fibweni Dopsu.
O, Marcel spotkał Szymona, świetnie.
Wibs. Awavine.
Babcia, czy ty możesz z nią porozmawiać normalnie?
Floopy. Fumu. Watso.
Uczyć ją mówić?
Watso. Hish. Yamul. Nalvig. Runa. <laughs> Koosh.
Hop spotkała Krzysia. No, dobrze.
Wosabeso Rexo Pima Bane
Tutaj chcemy. Gdzie? Co ja robię?
<laughs>
Perfa Perfa Mazuzay
Galpa Longi. Balafoy Camus.
A nie możemy już bardziej chodzić, żeby się uczyła chodzić?
Awavine. Fibweni Dopsu.
Ucz ją mówić. Zejdź z tego krzesła.
Wibs. Vena Garza. Fwib.
Złaź z tego krzesła, powiedział. Czemu ty nie piszesz?
Dabishi Slicka.
Oh, Zolnoi.
No, rodzina wariatów dzisiaj.
<laughs>
Oszalałaś? Przecież tak mało ci zostało, no. No, wreszcie się uczą.
Pifatow Felinas.
Matko, ile to trzeba się naprosić i nagadać.
Awavine. Floopy. Chima Rimple.
To po prostu szok.
<laughs> Gorg.
No i co? Ale czemu? Co, że się pouczyłyście? O co chodzi?
Wadida.
No, poziom czwarty, świetnie, no ale coś więcej, czy to wszystko?
Waga.
Mhm.
Huh.
Poczta. Dobra, zaraz.
Visa.
Naomi, ty mnie dzisiaj to... Ja nie wiem, o co ci chodzi dzisiaj. Tak ładnie rano sobie praskowałaś. Opłać rachunki, idź. Idź i je opłać po prostu.
Wes.
Oho, spotkała Bartka, świetnie. O, a te znowu się uczą. No, rodzinny cyrk. Czy ty pójdziesz zapłacić rachunki, czy będziesz stała jak pień?
Grasha. Habini Dermid.
Dobra, 8 tysięcy nie nasze. Oj, nie tak w dół bym chciał. Ja bym chciał, żebyś ty skończyła tę umiejętność literacką. Możesz, proszę. Zobacz, napisz. Umiejętności literackie, poćwicz swoje. Naomi, nie bądź taka. Kaśka osiągnęła limit życia. Stylu życia, <laughs> w sensie <laughs> limit życia.
Dogma.
Może nie tak prędko, Potter.
Ew.
No Boże, co?
Ziku.
By tyle ci osób spotykać?
Me.
Dobrze, trzeba powiększać wasze grono A co ty masz taką czapę, Dorota?
Ebso.
Mama.
To jest ciekawe.
Rishi Bruce.
Boże, jak ona się wkurza.
Zombo.
Oh.
I ty się wkurzasz, bo co?
Gibbs.
Savuda. Sarpavaran.
Dobra, wiesz co, idź potańczyć, bo ja chyba widzę, że z tobą to... A czemu to tam
Yeah, breathe.
było? A czekajcie, a czy nasza pani... Czy nasza pani jeszcze jest? Nie ma. Zostawiła talerz, ale posprzątała siuśki. Dobra, moi drodzy, kończymy tą farsę na dzisiaj. Bo po prostu się nie da. Podaj obiad.
Galpa Lanji. <laughs> Benarla Deroy.
A możesz coś innego wykwintnego zrobić. O. Co ty potrafisz wykwintnego? Zrób sałatkę caprese dla 8 osób, bo was jest akurat 7.
A Runa. Kush.
To akurat. Dobrze. Lawki, kiski, bezowski, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie i słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, cześć, do następnego. No i pa, pa. Popatrzmy sobie na ten piękny widok. Uwielbiam.